Witam wszystkich w kolejnym filmie na tym kanale. Jest taki czas w internecie, gdzie dzieje się naprawdę głośna afera i jest to właśnie ten moment. Ostatnio mieliśmy głośną aferę z Nolifem, a dzisiaj jest głośna afera z pewnym youtuberem, o którym dzisiaj sobie porozmawiamy. Ale zanim to, to oczywiście, jeśli jesteś tutaj nowy, to zostaw subskrypcję, żeby żaden nowy film cię nie ominął, bo filmy na, na tym kanale są codziennie o godzinie dwudziestej i zostaw lajka, żeby pchnąć ten film w algorytmy. Naprawdę z góry dziękuję. Nie wiem, czy pamiętacie youtubera o ksywce SkyeN. Nagrywał on głównie materiały z C S A, ale w pewnym momencie przestał on nagrywać i jego przerwa trwała dwa lata. Ale wczoraj w nocy wydarzyła się dziwna akcja, bo odpalił on niespodziewanego live'a na swoim Instagramie i w piku było tam ponad tysiąc osób, więc naprawdę dużo osób się na to zeszło. No ale w końcu jego brak aktywności był dość kontrowersyjny, więc to, że w tym przypadku przyszło dużo osób, nie jest niczym dziwnym, bo możemy to porównać do Stu i w tym przypadku byłoby nawet głośniej, wiadomo. Na samym live'ie działy się naprawdę dziwne rzeczy i teraz postaram się skleić wam najciekawsze fragmenty i wrzucić je do filmu.
Często bierzesz to C B D?
Nie, teraz właśnie jestem zdrowy. A, a co?
Ja już dawno nie brałam.
No właśnie wytrzeźwiałem z leków. Celowo. Żeby poznać prawdę. Zrozumieć to wszystko.
Czyli nie bierzesz leków, które ci tam zapisał ten.
Znaczy, biorę, biorę. Biorę, biorę te leki. Duloksetynę, Medikinet, ale tak, wiesz, mniej trochę. Bo jestem już e, po prostu zdrowy. Mój mózg normalnie raczej pracuje. A, tylko czasami, żeby ujawnić prawdę, trzeba trochę... Nie można się znęcać nad ludźmi, pamiętajcie. Kurde, zakończenia muszą być naprawdę smutne.
Dlaczego?
Jest chociaż jakiś progres, coś idzie do przodu, czy cały czas tak samo?
Ja jestem szczęśliwa, Kamil, w tym, co mam.
To?
A ty?
Też, bardzo. Znaczy, czy ty jestem za szczęśliwy tym, co mam? Ja?
Jesteś szczęśliwy?
No nie do końca.
A co byś chciał zmienić?
Nie chciałbym żyć w kółko i w kółko i nie pamiętać tego.
A nie pamiętasz tego, co było parę dni wcześniej?
Pamiętam.
Trzeba znaleźć cel w życiu.
Cel.
Na początku jest nauka, później jest praca.
Jaka rozmowa? Co jest? Mam cel w życiu.
Masz?
Muzyka. Co w tym złego?
Wszystko jest jak naj, naj, najbardziej dobrze.
Muzyka jest celem. Nie, nie jestem upośledzony. To wszystko to prawda. Trzymajcie się, cześć.
Więc jak sami widzieliście, działo się tam grubo. <laughs> I moja teoria jest taka, że SkyeN skończył nagrywać przez swoje zaburzenia psychiczne. Mógł on pójść na terapię i po prostu chciał się odciąć, bo wiadomo, że gdy ma się problemy psychiczne, to internet naprawdę nie pomaga. Wtedy każdy zaleca odcięcie się od social mediów, wtedy jest łatwiej. SkyeN tak właśnie zrobił i wydaje się, że wszystko udało mu się pokonać i udało się go wyleczyć. Ale na końcu tego live'a widzimy, że SkyeN został zawieziony na izbę przyjąć w psychiatryku, więc pewnie spędzi tam dłuższy okres czasu, bo tak nam zasugerował w tym live'ie. Lub po prostu wszystko jest z nim ok, wyleczył się, udało mu się to pokonać, ale jego rodzina myśli, że nadal jest chory, chcą mu pomóc jakby na siłę lub się go jakoś pozbyć. Może być on bity przez tego wujka, tak jak mówił to na live'ie. I to, że tak mówi, to nie jest to żaden żart, tylko rzeczywiście tak jest. I w celu pozbycia się go wiozą go ponownie do psychiatryka. <laughs> Lub też wszystko może być jakąś akcją promocyjną na jego wielki powrót, ale tego dowiemy się pewnie w przeciągu kilku dni lub nigdy, bo tak też może być. A wy napiszcie swoją teorię w komentarzu, bo bardzo mnie ciekawi ta cała sytuacja. Na dzisiaj to tyle, dziękuję, że oglądaliście, mam nadzieję, że do końca. Pamiętajcie, że filmy są tutaj codziennie o godzinie dwudziestej, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do następnego filmu. Siemano!